Krzysztof Paszkiewicz, kłaniam się i zapraszam na kolejny odcinek magazynu Siódemka. 19. seria gier zawierała spotkania, które w kontekście całego sezonu mogą okazać się kluczowe. W Lublinie zmierzyły się dwa zespoły będące na podium, a SPR Handball Rzeszów walczył o życie z AZS-em UW. Ponadto Wesoła rywalizowała z SMS-em, natomiast MKS Karczew podejmował u siebie drużynę z Jarosławia. Mecz AZS-u AWF z Prezero APR Radom odbędzie się dopiero 11 maja i będzie transmitowany na Sportowa TV. Podsumowanie kolejki rozpoczynamy od konfrontacji w Karczewie. Meczem inaugurującym tę kolejkę była rywalizacja drużyny będącej ostatnio w dobrej dyspozycji z zespołem mającym delikatną obniżkę formy. Spotkanie dobrze się rozpoczęło dla JKS-u San Jarosław, a bramki dla przyjezdnych zdobywały Amanda Szymborska i Iga Wicińska. Przewaga drużyny Michała Kubisztala nie trwała jednak długo, gdyż już w 9. minucie MKS Karczew wyszedł na pierwsze w tym meczu prowadzenie. 10 minut później o sobie dała znać Magdalena Berlińska, trzykrotnie pakując piłkę do siatki w ciągu kilkudziesięciu sekund. Pierwsza połowa zakończyła się wynikiem 16-12 dla gospodyń. Drugie 30 minut były wyrównane. Karczewianki utrzymywały kilkubramkowe prowadzenie, a goście próbowali stratę zniwelować. To spotkanie obfitowało w dużo kar 2 minut, których ostatecznie kibice zobaczyli aż 16. MKS Karczew wygrał tę rywalizację 31-26, potwierdzając swoją dobrą formę z ostatnich tygodni. To był zdecydowanie hit 19. kolejki rozgrywek. Trzeci w tabeli AZS UMCS Lublin podejmował pierwszą Varsovię Warszawa. Przyjezdne od razu pokazały, że interesuje je wyłącznie pełna pula. Świetny start w meczu zanotowała Julia Dworniczuk, która przez pierwsze 15 minut zdobywała niemal połowę bramek w drużynie Romana Monta. Następnie parkiet należał do Gabrieli Tomczyk oraz Joanny Granickiej, które szybko zaliczyły kilka trafień odpowiednio dla AZS-u i Varsovii. Do przerwy było 13-17. W 39 minucie zawodniczki Patryka Maliszewskiego przy stanie 16-21 rozpoczęły pogoń w kierunku remisu i prawie im się to udało. Po 20 bramce dla gospodyń lider rozgrywek wrócił na właściwe tory. W ostatnich minutach Varsovia zdobyła 5 bramek z rzędu, co w dużym stopniu pomogło jej zdobyć Lublin i pokonać AZS UMCS 29-24, jednocześnie umacniając się na pierwszym miejscu w tabeli. Wesoła Warszawa podejmowała u siebie SMS Płock. Publiczność zgromadzona przy ulicy Piaseczyńskiej niewątpliwie nie mogła narzekać na nudę. Spotkanie było niezwykle wyrównane, a największa różnica, dokładnie trzybramkowa, miała miejsce w 21 minucie, kiedy to Płoczanki prowadziły 12-9.
Szybko na to odpowiedziała Natalia Zawadzka, która zdobyła dwa trafienia w ciągu minuty. Jej wyczyn powtórzyła pod koniec pierwszej połowy Kinga Papke, dzięki czemu SMS schodził na przerwę z prowadzeniem 18-16. Po zmianie stron fantastyczną dyspozycję utrzymywała Zawadzka, zdobywając bramkę za bramką. Za jej sprawą Wesoła wyszła na prowadzenie 21-19 w 38 minucie spotkania. Kwadrans później do stanu remisowego doprowadził SMS za sprawą Laury Zdziebłowskiej. Wynik balansował wokół remisu aż do końca spotkania. Gdy wydawało się, że kibice będą świadkami konkursu rzutów karnych, Wiktoria Pawlak trafieniem na 30-31 zapewniła gościom zwycięstwo. 14 bramek Natalii Zawadzkiej nie wystarczyło Wesołej na zdobycie nawet jednego oczka. Dla SPR-u Handball był to mecz po prostu o wszystko. Podopieczne Jakuba Bobera rozgrywały swoje ostatnie ligowe spotkanie w tym sezonie i do zachowania szans na utrzymanie, zdobycie punktów w rywalizacji z AZS-em UW było koniecznością. Żadna drużyna w niedzielnej rywalizacji nie odpuszczała, co bardzo dobrze odzwierciedla pierwszy kwadrans, w którym przewaga jednego bądź drugiego zespołu była maksymalnie jedną bramką. To się zmieniło w 19 minucie gry, gdy gospodynie zaczęły sobie wypracowywać zaliczkę, która wzrosła w pierwszej odsłonie do 6 trafień. Na półmetku było 17-11 dla Rzeszowa. Po wyjściu na drugą połowę miejscowe szczypiornistki kontynuowały swoją dobrą i skuteczną postawę, zdobywając 3 trafienia z rzędu. Chwilę później akademiczki odpowiedziały dokładnie tym samym i było 20-14. Jednak to był jedynie zryw, na który stać było Uniwersytet Warszawski. SPR Handball konsekwentnie utrzymywał swoje prowadzenie, które w 47 minucie urosło nawet do 9 goli. Rzeszowianki nie wypuściły zwycięstwa z rąk i wygrywając AZS-em UW 31-23 uciekły wreszcie ze strefy spadkowej oraz czekają na ostatnie mecze swoich bezpośrednich rywali. Ostatnia kolejka stworzyła sporo emocji. Varsovia zgarnęła 3 punkty na trudnym terenie, a będący na ostrzu noża SPR Handball Rzeszów wygrał arcyważny mecz. MKS Karczew podtrzymał swoją dobrą formę, a SMS Płock minimalnie zwyciężył w spotkaniu z Wesołą. 11 maja seria gier zostanie zakończona meczem AZS AWF Warszawa kontra Prezero APR Radom, które będzie można obejrzeć na żywo na Sportowa TV. Varsovia ma 4 punkty przewagi nad drugim AZS-em AWF, który swoje spotkanie w tej kolejce dopiero rozegra. Po wielu miesiącach pobytu na ostatnim miejscu ze strefy spadkowej wydostał się SPR Handball. Jednocześnie rzeszowianki rozegrały już komplet meczów w tym sezonie i czekają na wyniki pozostałych zespołów. Do jednego oczka stopniała przewaga AZS-u Uniwersytet Warszawski nad strefą spadkową, w której znalazła się pauzująca w tej serii Markowia Rokis.
W klasyfikacji strzelczyń niezmiennie przewodzi Weronika Weber, która ma przewagę 20 bramek nad drugą Joanną Granicką. Już 6 zawodniczek może się pochwalić zdobyciem co najmniej 100 trafień w tym sezonie. Do najlepszej dziesiątki wskoczyła Julia Dworniczuk, która w ostatniej serii gier rozegrała udaną partię. Jednocześnie jesteśmy w trakcie 20. serii spotkań. Dwa mecze zostały rozegrane awansem. Ponadto SMS Płock zagra z MKS-em Karczew, AZS UMCS poszuka punktów w Jarosławiu, a Wesoła zmierzy się z rywalem z zamiedzy AZS-em Uniwersytet Warszawski. W tej kolejce pauzować będzie AZS AWF Warszawa. Omówienie tych spotkań będzie można zobaczyć w kolejnym odcinku. Tymczasem ja dziękuję za uwagę, do usłyszenia i do zobaczenia.